Jak to jest, Piotr, wypromować streamerów na swoich barkach? Bo ostatnio, czy oczywiście Ewron i Lech. Ewron, jak tak czasami zerkam na jego Twitcha, więc tam po prostu jakimś potworem obecnie twitchowym. I teraz jak to jest właśnie wypromować? Bo ty na swoich barkach tak praktycznie Ewrona i Lecha wypromowałeś.
O promocję streamerów, to myślę, że wielu osobom też gdzieś tam pomagałem na Twitchu w jakiejś tam promocji, żeby tych ludzi pokazać i zawsze robiłem to z dużą przyjemnością i to, że widzę, że mogłem gdzieś tam ludzi takich jak Lech czy jak Ewron pokazać takiej szerszej publiczności i też zapewnić im jakiś start, wiedząc, że robią fajną robotę, to dla mnie to jest mega duma, że teraz taki Ewron się tak rozwinął do takich potwornych rozmiarów, bo oglądalność ma naprawdę na poziomie 20 tysięcy ludzi codziennie praktycznie w tym momencie, więc to są obłędne wyniki, nawet jak na scenę światową w ogóle, światową scenę Twitcha. Więc mimo tego, że on na pewno